Moje podsumowanie roku. Co nowego? Zmieniły się przede wszystkim podejście do stosowania różnych technik. Z, z uwagi na dostępność nowoczesnych badań, wykorzystania U S G i innych technik obrazowania, w zupełnie inny sposób w tej chwili podchodzi się do podawania kwasu hialuronowego, stosowania zabiegów stymulujących. Preparatów na polskim rynku mamy bardzo dużo, więc też wymagało to ode mnie sporego zaangażowania się w większą ilość szkoleń, gdzie można się dowiedzieć, w jakich sytuacjach co podawać i jak się rozeznać w gąszczu wszystkich tych preparatów, które do nas napływają. Tak jakby w każdej dziedzinie medycyny estetycznej pojawiło się sporo nowości, co wymagało sporo uwagi, zainteresowania i energii na poznanie tych technologii. Nici Aptos są wzbogacone o nową technologię Namika, które powodują lepszy efekt stymulujący i liftingujący niż do tej pory. Odchodzi się stopniowo od wypełniaczy, zastępując je mądrym stosowaniem stymulatorów tkankowych. Przede wszystkim zmienia się modny, modny obraz osoby, która korzysta z medycyny estetycznej. Odchodzi się od przerysowania, a wracamy do naturalności. Mamy wyglądać właśnie świeżo, ale nie na to, żeby nas było widać ilość wykonanych zabiegów. Tak samo w kosmetologii podejście do pielęgnacji zdecydowanie poszło do przodu, coraz nowszej generacji kosmetyki, coraz lepiej penetrujące głębiej, więc uważam ten rok za to, że sporo się nauczyliśmy. Pacjenci też są coraz bardziej wyedukowani, coraz bardziej wymagający i dokładnie zaczynają wiedzieć, czego potrzebują i y, przychodzą i kon- z konkretnym tematem i konkretnie wiedzą nawet, co u nich należałoby zrobić, i to jest bardzo dobry zwrot niż w tym kierunku takiej większej edukacji.